Bo w Dubaju szczęście czeka, bo w Dubaju radość nie ucieka. Nie wiem, co zrobić mam, ale wiem, że będę tam dzięki wam. Dubaj miasto marzeń i pięknych wrażeń. Dubaj miasto marzeń i pięknych wrażeń. Bo w Dubaju szczęście czeka, bo w Dubaju radość nie ucieka. Plaża optymizmem zaraża. Plaża mą radość pomnaża. Dubaj, Bombaj, gdybaj, bo w głowie mi wakacje, nie żadne libacje. Słońce świeci mocno nad nami i obdarza nas swoimi promieniami. Bo w Dubaju szczęście czeka, bo w Dubaju radość nie ucieka. Nie wiem, co zrobić mam, ale wiem, że będę tam dzięki wam. Dubaj miasto marzeń i pięknych wrażeń. Dubaj miasto marzeń i pięknych wrażeń. Bo w Dubaju szczęście czeka, bo w Dubaju radość nie ucieka. Zdjęcia arcyksięcia, a może bardziej szejka, bo w Dubaju będzie mi jak w raju. Bombaj, Dubaj, gdybaj, bo w głowie mi wakacje, nie żadne deklaracje. Plaża mnie na radość naraża, fala me smutki oddala. Bo w Dubaju szczęście czeka, bo w Dubaju radość nie ucieka. Nie wiem, co zrobić mam, ale wiem, że będę tam dzięki wam. Dubaj miasto marzeń i pięknych wrażeń. Dubaj miasto marzeń i pięknych wrażeń. Bo w Dubaju szczęście czeka, bo w Dubaju radość nie ucieka.